Dolegliwa sprawa, trzeba przyznać, tak jest. Robi się tutaj dość ostro. Iliew, zagrał do niego Małecki, Ivica Iliew, gol! sześćdziesiąta szósta minuta, gola strzela Dawid Biton, tak? Bardzo, bardzo dobrą pracę wykonał tutaj Ivica Iliew.
Piękna akcja.
Nie dziwi nas, że on odbiera.
Tak, ale jeszcze lepszą, jeszcze lepszą akcję wykonał Radek Sobolewski w sytuacji, kiedy... O, tutaj ten moment przypchnięcia. I kiedy ma, jest jeden i drugi się, zawodnik Sobolewski z jednym zawodników się przewrócił i do piłki doszedł Małecki. Nie próbował akcji indywidualnej gdzieś przed szesnastką, żeby skończyć strzałem, tylko dojrzał Iliewa.
Ale też Biton kapitalnie przyłożył tutaj głowę, bo jak zobaczymy, zagranie Iliewa było naprawdę jak na te parę metrów bardzo mocne. Trzeba było to zrobić z wyczuciem.
Tak, to jest taka, taka wersja Małeckiego, ale tylko pod jednym warunkiem, doświadczenia, spokoju takiego, jeżeli myślę o Iliewie, kiedy on już robi te nawroty, nie próbuje takich strzałów jak Patryk na przykład z ostrego kąta przed chwileczką w słupek parę minut wcześniej. Iliew szuka gdzieś tam do końca, to, to po prostu jest doświadczenie.